Na początku chciałem y, podziękować serdecznie Fundacji Echo za to, że dostałem zaproszenie do prezentacji. To jest naprawdę bardzo miło i bardzo chętnie opowiem wam o, o siebie. No dobra. No to na początku przedstawię się. Nazywam się Bartosz Ględzinowski. Od dziewiętnastu lat jestem w Fundacji Echo i też od dziewiętnastu lat noszę y, implant ślimakowy, a przed implantem nosiłem aparat słuchowy, który niestety mi nie pomógł, więc jakby przez pięć lat w ogóle nie, nie miałem kontaktu ze światem. No i w tej fundacji jestem od dawna do dziś i mam nadzieję, że jeszcze dłużej będę w tej fundacji. Chciałem tak na początku opowiedzieć, tak powiem o sobie, co się stało ze mną. Na początku byłem oczywiście w świecie ciszy, czyli jakby nie miałem kontaktu ze światem i nie miałem jakby odwagi się odzywać, nie wiedziałem, co się dzieje dookoła. I wszyscy myśleli, że coś jest nie tak ze mną. No to już wiadomo było na początku, że jestem osobą po prostu głuchy, głucha. Ale tak naprawdę jestem w pełni niesłyszący. No i oczywiście moi rodzice płakali, żeby coś zrobić z tego i postanowili mi dać implant. No to jak zostałem zaimplantowany, stałem, że tak powiem, otwarty, już coraz częściej się odzywam. To dzięki tej Fundacji Echo też coraz lepiej się rozwijam, bo Fundacja Echo daje mi naprawdę różne cenne, cenne pomoce, między innymi na przykład jeżeli ja czegoś potrzebuję pomocy, to ja zawsze wpadam do Fundacji Echo, proszę, pomóżcie mi czymś jakikolwiek. No to oni mówią, dobrze, w porządku, usiądźmy spokojnie i porozmawiajmy. Zawsze mi dają psycholog, logopeda, surdopedagog, naprawdę są dużo zajęć, które naprawdę y, warto tam się wybierać. No, oczywiście to nie jest tak, że jak ktoś jest niesłyszący, znaczy, że zawsze ma dobre, fajne życie. Zawsze są jakieś trudności. Każdy niesłyszący ma pewnie swoje problemy, najczęściej w szkole. Na początku w szkole zawsze są problemy tylko dlatego, że rówieśnicy, głównie słyszący, nie wiedzą, jak mają ze mną rozmawiać, bo sami są słyszący, a uważają, że jestem jakby inny. Więc i tym właśnie są problemy i chciałem właśnie, i właśnie w tej sprawie wtedy zgłosiłem się do fundacji i było to fajnie, więc to, że Fundacja Echo przysłali do mojej szkoły logopedy i nauczyciele wtedy zrozumieli, jak z, właśnie ze mną rozmawiać. Dziękuję Fundacji Echo. No i chciałem powiedzieć, że te pomocy tej fundacji naprawdę sporo się działo. Nie tylko dlatego, że rozwijam się swoją mowę i słuch, ale też zyskam bardzo fajnych przyjaciół. To dziś mam jeszcze tych przyjaciół, które pozdrawiam tutaj, gdzieś tutaj, więc chciałem. Więc naprawdę fundacja, nie wiem, co się stanie bez tej fundacji. No i chciałem trochę, tak powiem, pochwalić się, bo mm, ja, ja, y, ukończyłem też pewien studium artystyczne z średnią pięć zero, ukończyłem prawo jazdy i jeszcze do tego ten y, y, różny, y, no naprawdę, to dostałem nawet szóstkę z matematyki w pierwszej klasie liceum, no nie chciałem się chwalić, ale to jest dla mnie największym sukcesem. <laughs> Dziękuję.
No, może to jest informacja, że dostałem szóstkę z matematyki. Nie chciałem się chwalić, ale... <laughs> To. Dobra, no i w tej chwili, ja jestem w tej chwili studentem na Akademii Sztuk Pięknych na Wydziale Architektury Wnętrz na trzecim roku, czyli proszę trzymajcie na mnie kciuki, bo ja mam w tym roku licencjat, więc mam nadzieję, że zdam. I chciałem też, y, obecnie też pracuję, ja mam obecnie trzy prace de facto, ale główną pracę, jaką mam, to jest firma Bedel, gdzie spotykam się z osobami implantowanymi, implantowanymi i bardzo chętnie dzielę się swoimi doświadczeniami, żeby, żeby się uspokoili, bo czasem się stresują, nie wiedzą, co mają zrobić dalej, nie znają fundacji, a zgłaszają się czasem do mnie i proszę o pomoc. Ja za, za, za pierwszym razem mówię, chodźcie do Fundacji Echo, tam warto się wybierasz, naprawdę. Mówię wam, że, żeby tam się wybierać. No, no i nie wiem, czy wszyscy byli, ale bardzo chciałem, żeby wszyscy przyszli na tą wystawę, która jest, jak państwo wychodzą i po lewej stronie jest ta wystawa, wystawa z przyjemnością. Chciałbym e, powiedzieć, że jestem współorganizatorem tej wystawy e, prac osób niesłyszących podopiecznych Fundacji Echo i, i razem z panią Anną Weber, która prowadzi zajęcia plastyczne w Fundacji Echo. Też również pozdrawiam, bo to jest, więc bardzo miło, że współpracować z panią Anną Weber. No i na koniec bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za pomoc, jaką mi dała Fundacja Echo i rodzicom. Naprawdę to jest, nie wiem, co by się stanie, gdyby nie ta Fundacja Echo, czy rodzice. Naprawdę każda pomoc jest przydatna. No i chciałem wam pokazać zdjęcie. Chciałem powiedzieć, że w tej chwili jestem wolontariuszem też tej Fundacji Echo i naprawdę warto pomagać. Każda pomoc jest potrzebna, więc jeżeli chcecie pomóc fundacji, zapraszamy naprawdę. Dziękuję za uwagę. Dziękuję.